Cześć!
Cześć! Jesteśmy Ania.
A ja Angelika.
Ja Oskar.
Jesteśmy Polakami, którzy mieszkamy w Australii.
Jesteśmy Polakami i mieszkamy w Australii. Lubię mówić po polsku, bo tata jest Polakiem i jest fajnym językiem.
Ja lubię mówić po polsku, bo jak ja i tata jesteśmy w sklepu, możemy komunikować o sekrety.
Ja lubię gadać po polsku, bo wtedy mogę z koleżankami i z kolegami komunikować się.
Lubię mówić po polsku, bo jak ja chcę iść do Polski, mogę zobaczyć babcię i mówić do niej po polsku.
Ja lubię mówić po polsku, bo jak idę do polskiej szkoły, to muszę mówić po polsku do dzieci.
Ja chcę mówić po polsku, bo jak ja idę do Polski, to ja chcę, że moją kuzynką po polsku mówić.
Mój ulubione jedzenie jest zupa pomidorowa.
Moja ulubiona polska dania to kotlety mielone z mizerią.
Moje ulubione polskie jedzenie to jest barszcz i makowiec. Jestem dumna, że jestem Polką, ponieważ lubię tańczyć polskie ludowe tańce.
Jestem dumna, że jestem Polką, bo Polska ma interesującą lub bardzo bogate historię.
Ja jestem dumny, że ja jestem Polakiem, ponieważ ja mam najlepszą rodzinę, jak może być.
Fajnie jest być Polakiem w Australii, bo są różne kultury.
I też są różne zwierzęta.
Poznać.
Fajnie jest być Polakiem w Australii, bo mogę uczyć się angielski.
Pa, pa, do widzenia.
Dziękujemy, że nas posłuchaliście. Pa!